Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, to najnowszy snapshot 14w08a. Wybaczcie, że troszkę się spóźniłem, ale szczerze przyznam, że zaspałem z tym snapshotem, zatem to jest kolejny snapshot, bardziej taki poprawkowy, ponieważ Mojang ponownie pracuje nad uaktualnieniem kodu gry. W tym tutaj zalicza się ekwipunek, menu gry oraz bloki. No i także na poważnie zabrali się nad pracą oczywiście nad wcześniej zapowiadanym mod API. Także zacznijmy od pierwszej, najciekawszej zmiany. To dodanie oczywiście serduszek na serwerach. Obok niku graczy. Nie jest to wcale konieczne, ale taka możliwość została dodana, zatem zobaczcie, jeżeli otrzymam jakiekolwiek obrażenia, wszystko ładnie się tutaj wyświetla. Zatem jak taką komendę sobie wprowadzić? Jest to dość rzecz bardzo prosta. Pierwsza rzecz, wklepujemy taką komendę, zatwierdzamy, no i następnie dajemy drugą komendę. Tutaj troszkę zmieniona, dopisujemy ponadto set display, list i ponownie zostaje na końcu health. Zatwierdzamy to, no i wtedy coś takiego nam wyskoczy. No, wystarczy przytrzymać oczywiście tab, no i przy liście graczy również są pokazane te serca. Warto również zapamiętać, że jeżeli dorzucimy sobie dodatkowe serca, właśnie po zjedzeniu złotego jabłka, czy też po prostu za pomocą zwykłej komendy, te serca również tutaj będą widoczne. Jak widzicie, jest ich nieco więcej. Co więcej, jeżeli podam no, dość dużą liczbę tych dodatkowych serców, tak jak w tym przypadku, zobaczcie, ile ich w ogóle jest, będzie się po prostu wyświetlała liczba punktów życia, jakie mam, no bo wiadomo, te serca po prostu by się tutaj nie zmieściły, a wręcz jeżeli ktoś by je tutaj zmieścił, nie dałoby się ich po prostu zliczyć. Kolejna ze zmian dotyczy również generowania super płaskich światów, co zaraz Wam przedstawię. Zatem stwórzmy sobie kopię tego oto świata. No, zaznaczymy, że wybiorę super płaski świat i dostosujmy go. Tutaj, słuchajcie, zmiana wygląda o tyle, że nie są już podawane teraz ID bloków, a cała pełna nazwa. Zatem jeżeli tutaj mamy trawę, dajmy sobie dla przykładu szkło i zobaczmy, czy wszystko oczywiście ładnie się wygeneruje, tak jak sobie zaznaczyłem. No i oto jest nasz super płaski świat z powierzchnią szkła. No i tutaj całkiem przyjemna przy okazji nieopodal wygenerowała się wioska z wieśniakami. Na koniec mam jeszcze dla Was dwie znaczące poprawki. Otóż w poprzednim snapshocie nie dało się utonąć. Teraz oczywiście ta możliwość została przywrócona, zatem na spokojnie możecie się utopić w jakimś jeziorze czy też morzu. No i co więcej, właz teraz, który wcześniej nazywał się zwykłym włazem, nazywa się teraz włazem drewnianym. No jest również kilka jeszcze innych, mniej znaczących poprawek, ale te chyba były najważniejsze. Zatem, moi drodzy, to było wszystko na dziś. Wybaczcie, że troszkę się ze snapshotem spóźniłem. Mam nadzieję, że ten lekki poślizg mi tym razem wybaczycie. No i co? Ponownie liczę, że w przyszłym tygodniu naprawdę ten snapshot nas wszystkich zachwyci. Zatem jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie o ocenie tego filmu. Ja się zbieram, zatem trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.